Witajcie, moi drodzy widzowie. Wiem, że zapowiadałem, że będę ograniczał liczbę filmów, w których komentuję jakieś artykuły i staram się trzymać własnych deklaracji. Niemniej są takie artykuły, których po prostu nie mogę pominąć. I kiedy je czytam, to cieszę się tak bardzo, że chcę się tym z wami podzielić. Tym, co czytam. Jeden z takich artykułów to właśnie ten, który teraz mam przed oczami. W artykule tym można przeczytać o tym, że zaczęło się sprzątanie patologii, która została po PiSie. Państwo zbudowane przez PiS niestety nie spełniło oczekiwań wyborców, oczekiwań narodu polskiego. No i może ono było super. Co prawda pan Kaczyński twierdzi, że w tym kraju jest mało ludzi równie inteligentnych jak on. No tak, tylko że w tej inteligencji swojej niezmierzonej nie zauważył, że coraz bardziej stał się problemem dla narodu polskiego, że wyborcy coraz negatywniej oceniają jego coraz to bardziej niepopularne pomysły. No i właśnie teraz zaczęło się rozliczanie wszystkich pomysłów PiSu. Efektem tego rozliczania będzie pewnie likwidacja ich wszystkich. I bardzo dobrze. Ja naprawdę z wielkim, z rumieńcem ekscytacji na twarzy będę obserwował to, jak kolejne gnioty powołane do życia przez PiS są likwidowane. Dzisiaj przyszła pora na pierwszego gniota, czyli podkomisję smoleńską. Cyrk objazdowy przez osiem lat prowadzony przez pana Antoniego Macierewicza. Dlaczego podkomisję smoleńską nazywam cyrkiem objazdowym? Dlatego, moi drodzy, że przez te wszystkie lata, kiedy ta komisja, podkomisja działała, nie wyjaśniła absolutnie niczego na temat katastrofy smoleńskiej. Raport o katastrofie smoleńskiej nigdy się nie ukazał. Podobno gdzieś tam był, ale utajniony. Terefere, srutu tutu, majtki z drutu. Tyle mogę powiedzieć o tym. Nie udało się nawet panu Macierewiczowi odzyskać wraku Tupolewa. Nie udało się przeprowadzić również rozmowy na ten temat, na przykład z ambasadorem Rosji. Czym więc zajmowała się podkomisja smoleńska? No czymś tam się zajmowała. Głównie lansowaniem teorii o rosyjskim zamachu. Również zatrudniała ekspertów, którzy pewnie tani nie byli, jak to eksperci.
<clears throat> Taki na przykład profesor Glut, no to jest pewnie drogi, kiedy mówi o wirusach i szczepionkach. Więc inni eksperci do wynajęcia na pewno też swoje trzeba im zapłacić. No i cóż. A zatrudniała ekspertów, przeprowadzała nawet eksperymenty. Niestety z tych wszystkich działań wy-, wynikło jedno wielkie, co? Jajco, moi drodzy. Sytuację idealnie podsumował pan minister, czekajcie, bo mnie kręgosłup boli. Minister spraw wewnętrznych, zaraz wam przeczytam, co też to pan minister powiedział. O, już mam. Pan minister spraw wewnętrznych i administracji, pan Marcin Kierwiński, <clears throat> powiedział tak, cytuję za panem Kierwińskim, nie Kurwińskim, tylko Kierwińskim, nie pomylcie się. Czas spiskowych kłamstw pana Macierewicza skończył się. No i brawo, panie ministrze, ja tak samo uważam, tylko że ja nie mogę tego powiedzieć, bo y, jestem zwykłym obywatelem. A w końcu Polska wkroczyła w, ponownie w czas rządów P O, a pamiętamy, wszyscy, ja na pewno pamiętam, że to za P O służby państwa, organy państwa, organy władzy wykonawczej państwa były wykorzystywane do uciszania obywateli. I na przykład C B A robiło naloty na domy youtuberów, którzy powiedzieli coś, co się władzy nie spodobało. No i myślę, że teraz może być tak samo, dlatego y, trzeba uważać, co się mówi. Tak, moi drodzy, nie uważam, aby P O i Konfederacja były choć trochę lepsze od PiSu. Myślę, że będą rządzić inaczej, natomiast będą rządzić równie źle. Jestem tego pewien. Natomiast PiSu i wszystkiego, co PiS reprezentuje, bardzo, bardzo nie lubię, nie szanuję i dlatego odczuwam prawie że fizyczną przyjemność, jak widzę, jak rzeczywistość daje panu Kaczyńskiemu kolejne przytyczki w nos. Najpierw przegrane wybory, potem jego no, współpracownik, Nie udało, nie zdołał sformułować, sformować rządu i teraz likwidacja podkomisji smoleńskiej i będą, moi drodzy, kolejne przytyczki. Tyle, że najpierw trzeba będzie rozliczyć podkomisję smoleńską, rozliczyć każdą złotówkę, która została wydana, bo efekty pracy podkomisji smoleńskiej, no co ja mówię, jakie efekty? Nie było żadnych efektów. Więc uważam, że każda złotówka była pieniędzmi wyrzuconymi w błoto, pieniędzmi podatnika, a więc i moimi. Drugim pisowskim, popisowskim bękartem, który zostanie sprzątnięty, był zakaz in vitro. Moi drodzy, poprzednia partia posługiwała się bardzo chętnie taką retoryką, że, że posługiwała się wsparciem Kościoła, tak? Na zasadzie, że Kościół mówił młodym, energicznym i inteligentnym ludziom, którzy chodzą do Kościoła, na kogo mają głosować, a oni na to głosowali, o ile okularów nie zgubili. No i Kościół między innymi jak byk na płachtę reaguje na in vitro. In vitro, czyli przypomnę, sztuczne zapłodnienie. Skuteczna metoda leczenia bezpłodności. Dla wielu ludzi to, że nie mogą mieć dziecka, jest wielkim nieszczęściem. In vitro daje taką możliwość. Daje możliwość komuś, kto dziecka nie może mieć, żeby to dziecko miał. Jest to coś dobrego i pięknego. Oczywiście Kościołowi to nie w smak. A dlaczego, moi drodzy? Dlatego, że przez dwa tysiące lat swojego działania Kościół nauczał, że tylko Bóg daje życie, że tylko Bóg jest dostatecznie potężny, aby stworzyć człowieka. A nagle okazało się, że gówno prawda. Naukowiec z mikroskopem i pipetką też może dać życie i też może stworzyć człowieka. A więc jeżeli in vitro będzie powszechnie używane i stosowane, to człowiek przejmie umiejętność, która do tej pory była zarezerwowana dla Boga, umiejętność powoływania życia. I nagle okaże się, że Bóg już nie jest taki boski, tajemniczy i potężny, jak to Kościół próbuje nam wmówić. Na temat in vitro wypowiedział się tenże pan, to pan, pan ksiądz Stanisław Gądecki. Pan ksiądz Gądecki zasiada w konferencji Episkopatu Polski.
No i pan ksiądz Gądecki był uprzejmy podzielić się z nami swoimi przemyśleniami i stwierdził, że koniecznie, konieczne jest stworzenie narodowego programu prawdziwego leczenia niepłodności. Już jest taki program, panie księdzu, nazywa się właśnie In vitro. Ksiądz Gądecki zaapelował do pana prezydenta Dudy, aby ustawy o in vitro, o refundowaniu in vitro nie podpisywał. No niestety, panie księdzu, pańska wszystko, rzeczywistość wskazuje na to, a w szczególności to, że pan prezydent tą ustawę podpisał, no, wskazuje na to, że pańska opinia została wzięta pod uwagę, wysłuchana, ale nieuznana. Dalej ksiądz Gądecki zwraca uwagę na koszty in vitro, że to będzie przekazane około pięciuset milionów miesięcznie czy rocznie. Panie księdzu, ja przypomnę tylko, że w Polsce księża nie płacą podatków takich jak normalni ludzie, tylko są opodatkowani ryczałtowo. Ksiądz płaci taką samą sumę co miesiąc, niezależnie ile zarobi. Płaci ją miesięcznie lub kwartalnie. Sprawdziłem to w wujku Google. Stawki ryczałtu płaconego przez duchownych są żenująco niskie. W przypadku, no, wynoszą od stu sześćdziesięciu do tysiąca pięciuset złotych kwartalnie, czyli nie co miesiąc, a co trzy miesiące. Czyli raz na trzy miesiące ksiądz płaci pomiędzy sto sześćdziesiąt złotych a tysiąc pięćset. To wychodzi, nawet jeżeli przyjmiemy tą najwyższą stawkę, no to mm, miesięcznie wychodzi jakieś pięćset złotych. To śmiesznie mało. To jest opodatkowanie księży taką sumą, to jest chyba celowe denerwowanie przedsiębiorców. Przypomnę, moi drodzy, że przedsiębiorcy to właśnie ci ludzie, którzy utrzymują państwo, bo to z ich podatków państwo ma pieniążki. A przedsiębiorca chcący prowadzić działalność gospodarczą musi za jednego pracownika, również za siebie, zapłacić cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści groszy składki emerytalnej. Tyle płaci, żeby mieć potem emeryturę na przykład dwa tysiące dwieście. Ja też tyle płaciłem i po dwudziestu latach pracy ZUS zaproponował mi emery-, rentę w wysokości tysiąca siedmiuset złotych, co odebrałem jako plucie mi w twarz.
<clears throat> Ale zostawmy historię mojego życia, bo to nie o, to, nie o tym jest. Do tego cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt cztery złote trzeba dodać jeszcze tysiąc sześćset złotych i dwadzieścia siedem groszy składki na ubezpieczenie zdrowotne. Tyle płacę i wy też, i wasi bliscy. Tyle płacimy po to, żeby po półtora roku czekać na operację ratującą życie. Tyle płacimy po to, żeby nasze żony i partnerki umierały na sepsę, kiedy z-, zgłoszą się do szpitala do porodu. Tyle płacimy, aby bez przerwy w służbie zdrowia spotykać się z niekompetencją i złą wolą. Jeżeli ktoś ze służby zdrowia uważa, że tak nie jest, proszę dać znać w komentarzach. Ja bardzo chętnie opowiem o tym, co mam na myśli, mówiąc o ko-, niekompetencji i złej woli. Ja bym nawet powiedział pandemonium niekompetencji i złej woli. No. Tak więc z tego, co obliczyłem, z samych składek, nie licząc podatku, e, przedsiębiorca musi zapłacić ponad sześć tysięcy złotych samego zusu. O, tu pani Ada, o niej będzie zaraz. Samego zusu przedsiębiorca musi zapłacić ponad sześć tysięcy złotych. I to w zestawieniu, e, z pięćset złotych miesięcznie, które musi zapłacić zryczałtowany ksiądz, no to jest po prostu skala tak jak niebo i ziemia. Dlatego, panie księdzu Godlewski, y, nie ma pan, ma pan mniejsze, mniejsze prawo do mówienia o budżecie państwa niż ktoś, kto płaci podatki większe. <coughs> Ale ogólnie pan ksiądz Gądecki jest obywatelem naszego kraju. Co prawda przysięgał na wierność innemu krajowi, czyli Watykanowi, ale to już przymknijmy na to oko. No i mm, jako człowiek mieszkający w Polsce i prawdopodobnie posiadający polskie obywatelstwo, pan Gądecki ma gwarantowane konstytucją prawo do posiadania własnych poglądów, a nawet do ich głoszenia. A zatem, panie Gądecki, wysłuchano pana, rozważono pana propozycję i niestety się z nią no, nie, nie, nie liczono, nie uznano jej. Brawo, dziękujemy panu już, może pan siadać i wracać do episkopatu, do Konferencji Episkopatu Polski. Proponuję panu, panie, panie Gądecki, jaki on ma stopień? Arcybiskup.
Panie arcybiskup Gądecki, proponuję panu zacząć już planować strategię na obronę religii w szkołach, bo to będzie kolejny punkt programu, a wtedy cała masa pańskich konfratrów zostanie bez roboty i bez również y, kontaktu z dziećmi, co uważam za wielki, wielki plus. I kiedy zobaczę, że religia zniknie ze szkół, to usiądę sobie na moim skrzypiącym krześle, moje ciężkie dupsko zaparkuję, otworzę sobie szampana, jak nie powinienem, bo mam cukrzycę i leki na serce z alkoholem się nie komponują, ale otworzę sobie szampana, wypiję za zdrowie sekularyzacji narodu polskiego, czyli rozdzielenia religii od państwa. Każde państwo i każda religia, uważam, powinny być rozdzielone, bo państwo, które jest związane z jakąkolwiek religią, to jest cofa się do średniowiecza. I w tym momencie panu Gądeckiemu chciałem przypomnieć, że Polska nie jest państwem wyznaniowym, nie jest jakimś emiratem arabskim albo średniowiecznym państwem zakonu krzyżackiego, tylko demokratycznym państwem w środku Europy w dwudziestym pierwszym wieku. W związku z tym ja osobiście nie mam zamiaru kierować się przepisami prawa kanonicznego albo rozważaniami jakiegoś człowieka, który jest fanatykiem religijnym. Mam zamiar kierować się w życiu przepisami prawa, ale nie kanonicznego. Pod jednym z odcinków pod serii Poczet Ojców Nieświętych jeden widz powiedział, że ta seria wyjątkowo źle o mnie świadczy. Zatwierdziłem ten komentarz, bo chciałbym tego widza poprosić kulturalnie i grzecznie, żeby jakoś uzasadnił swoją, swój punkt widzenia. Mówię poważnie, drogi widzu, uzasadnij, dlaczego uważasz, że mówienie o łajdactwach i de- dewiacjach papieży źle o mnie świadczy, bo ja myślę, że tak jak to śpiewał Kazik Staszewski, widzę, widzę i wcale się nie wstydzę, bo niech się wstydzi ten, kto robi, a nie ten, kto widzi. No i na koniec to, co już, tak powiem, niechcący, klikając bezmyślnie jak małpa tymi zakładkami w przeglądarce, pokazałem zdjęcie pani Ady. To jest pani Adrianna Biedrzyńska, aktorka. Była znaną aktorką, kiedy ja byłem nastolatkiem.
Kiedy miałem lat piętnaście mniej więcej, to grała w takim filmie trzysta mil do nieba. I wtedy, jako piętnastolatek, bardzo podobała mi się pani Adrianna i marzyłem o tym, aby ujrzeć ją nago. Naprawdę. Gdzieś tak koło roku osiemnastego roku życia o tym zapomniałem, ale jak miałem piętnaście lat, a ona dwadzieścia pięć, to o tym właśnie marzyłem. Bardzo żałuję, ale moje marzenia się nigdy nie spełniły. Znaczy wtedy. Bo teraz właśnie pojawiła się szansa, żeby się spełnić mogły. Otóż pani Adrianna Biedrzyńska przed wyborami obiecała, że jeżeli e, no, wie, dużo ludzi pójdzie na wybory i PiS zostanie oderwany od koryta, to nago przebiegnie ulicami Starówki w Bydgoszczy, w której mieszka. Znaczy w Bydgoszczy, nie w Starówce. <laughs> No i powiem tak, bardzo fajny pomysł pani Adrianno i świadczy o tym, że jest pani osobą młodą duchem i umie pani się bawić. Niestety jest pani młoda duchem, bo ciałem, pani ciało ma sześćdziesiąt lat, czyli nie jest pani młoda. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że są tacy ludzie, tacy mężczyźni, tacy stulejarze, którzy będą wypisywać, że jest pani śliczną kobietą i terefere kuku. Panowie, chyba żeście kobiety ostatnio nie widzieli takiej w miarę młodej. Ja proponuję nie patrzeć na Polki zaniedbane, bez makijażu, z fryzurami, jakby piorun w miotłę strzelił, tylko popatrzcie na Ukrainki, zadbane, uśmiechnięte, z ładnymi fryzurami i z profesjonalnym makijażem. Tylko uważajcie, bo jak w Warszawie zobaczycie osobę, która jest ładnie ubrana, ma ładny makijaż i ładną fryzurę, no to albo to będzie młoda Ukrainka, albo transwestyta warszawski. Więc uważajcie, żeby się nie pomylić. Na wszelki wypadek zapytajcie o coś. Tak, żeby wiecie, usłyszeć, jakim głosem ta osoba mówi. Bo jeżeli takim grubym, męskim, no to spieprzajcie jak najszybciej. Ale jeżeli kobiecym, to możecie kontynuować rozmowę. Na przykład możecie zacząć rozmowę od słów jebać Putina zbrodniarza wojennego. To zawsze tak otwierająco działa. Czekajcie, napiję się. Ale wracając do pani Adrianny. O ile, gdyby pani taką obietnicę złożyła właśnie w tych pięknych czasach, kiedy ja miałem lat piętnaście, a pani Adrianna dwadzieścia pięć, to prawdopodobnie już bym pakował walizki, żeby pojechać do Bydgoszczy. I byłbym tam szybciej niż tych dwóch y, y, młodych ludzi z filmu trzysta mil do nieba. I jakby było trzeba, to również jechałbym w podwoziu <laughs> ciężarówki.
Natomiast od tamtego czasu minęło trzydzieści pięć lat. Ludzie, wiecie ile to jest? To jest bardzo dużo. Za trzydzieści pięć lat to można spłodzić dziecko i je wychować, w miarę odchować. Tak więc teraz, kiedy ja mam lat pięćdziesiąt, a pani Adrianna sześćdziesiąt, nie chcę oglądać pani Adrianny nago, bo obawiam się, że mógłbym się rozczarować. A chcę zachować w pamięci obraz pani Adrianny nieskażony, taki, jaki zapisał się na moim dysku twardym mniej więcej z czasów, kiedy pani Adrianna grała w filmie trzysta mil do nieba. No, co nie znaczy, że mam coś do ludzi w podeszłym wieku, bo ja sam już mam lat pięćdziesiąt, czyli młody już dawno nie jestem, ale moi drodzy, niezależnie ile się ma lat, to trzeba zachowywać pewną przyzwoitość. Trzeba mieć taką świadomość, że ciało ludzkie się starzeje, mózg zresztą też, co widać najlepiej po niektórych politykach, którzy ostatnio stracili władzę i wyrwano im stołek spod tyłka. Ale zostawmy mózg, ciało się starzeje i z biegiem czasu ciało kobiety sześćdziesięcioletniej absolutnie nie jest już tak estetyczne jak wtedy, kiedy miała ona lat dwadzieścia czy dwadzieścia pięć. W związku z tym trzeba trochę mieć takiej pewnej skromności i nie pokazywać ciała, które już nie jest tak atrakcyjne, jak było kiedyś. Chyba że na jakimś party dla swingersów, to wtedy dlaczego nie? Natomiast po pierwsze, pani Adrianno, no nie jest już pani najmłodsza. Zdrowie i odporność też już pewnie nie jest na takim poziomie jak wtedy, kiedy była pani młoda. Więc bieganie z gołym dupskiem po mieście może zaowocować na przykład zapaleniem płuc. A dla ludzi w podeszłym wieku zapalenie płuc to jest bardzo niebezpieczna choroba. Poza tym, kiedy się biega nago po mieście, można na przykład ulec wypadkowi, bo będzie pani sobie biegła, biegła, że tak powiem, tak jak pani zapowiedziała, czyli nago, a tu na przejściu będzie kierowca pod-, prowadził samochód osobowy, na przykład znany dziennikarz, pan N. I będzie sobie jechał tak jak to pan N sobie jechał, pijany, bez prawa jazdy i bez badań technicznych. Bo dostał w zawieszeniu karę, bo jest znanym dziennikarzem, więc prawdopodobnie jeździ sobie znowu.
On sobie będzie jechał, zobaczy nagą panią Adriannę biegnącą po ulicy, zapatrzy się, nie że tam się, prawda, podnieci, i, tylko zdziwi się, tak, straci koncentrację i sru. Może dojść do wypadku. A w wieku sześćdziesięciu lat to już, że tak powiem, kości kobiety są takie niezbyt mocne, bo tam wapna ubywa i tak dalej, i tak dalej. Tak więc pani Adrianno, tysiące młodych mężczyzn zachowało pani obraz jako młodej, pięknej kobiety w swoich pamię- w pamięci długiej. Jestem pewien, że codziennie są jeszcze tacy mężczyźni, którzy przywołują <laughs> ten obraz pani. Ja osobiście nie, ale na pewno jest wielu takich, którzy co wieczór myślą o pani. I proszę tego nie zepsuć. Proszę tego nie zepsuć, ale brawo za poczucie humoru i brawo za śmiałość.